Na skraju wsi, tam gdzie kończy się asfalt, a zaczyna ścieżka między polami, leży zapomniany cmentarz. Nie ma tam już nagrobków. Może jeden, dwa omszałe kamienie sterczą jak złamane zęby z ziemi, ale reszta dawno zapadła się pod ciężarem czasu. Tylko drzewa pozostały, krzywe, powykręcane, jakby rosły w bólu. Miejscowi mówią, że to cmentarz niemiecki, ewangelicki, że za dawnych czasów chowano tu ludzi, których nazwiska dziś nic już nikomu nie mówią. Ale starzy ludzie, ci co jeszcze pamiętają opowieści swoich babek, wiedzą coś więcej. Każde drzewo na tym cmentarzu rośnie nad czyimś grobem. Tak było od dawna. Po pogrzebie sadzono drzewo, by jego korzenie opleść kości zmarłego. Miało to chronić duszę przed zapomnieniem i wieczną tułaczką. Ale z czasem przyszła wojna, przyszło wypędzenie, przyszło milczenie. Nikt już nie pamiętał imion. Ziemia zaczęła zapominać i wtedy drzewa się skrzywiły. Jedno wygięło się jakby w bólu, drugie jakby uciekało przed czymś niewidzialnym. Trzecie, powyginane w kształt litery S, wyglądało, jakby próbowało spojrzeć za siebie. Mówią, że to drzewa pamiętają to, czego ludzie nie chcą. Mówią, że jeśli staniesz tam w nocy i będziesz wystarczająco cicho, usłyszysz szepty, modlitwy, czasem płacz, czasem śmiech tak dziwny, że przebiega cię dreszcz. Dzieci z wioski wiedzą, żeby nie wchodzić tam po zmroku, a jeśli już muszą, nie dotykają drzew. Bo te drzewa, chociaż pozornie martwe, czują i pamiętają.